Dzień dobry, witamy naszych widzów na kanale firmy ROLMECH. A zainteresowanych zapraszamy do kontaktu z naszymi handlowcami. Prezentujemy dzisiaj Państwu zakupione przez klienta pługi Pottinger Servo dwadzieścia pięć. Zaletą pługa jest to, że jest on bardzo lekki, głównie do ciągników o mocy do stu dwudziestu koni mechanicznych, przy czym również bardzo chętnie sprzedają się w naszej firmie. Posiada on w sobie system Servomatic do łatwego ustalania linii punktu ciągu. Ten model pługa dostępny jest z dwoma, trzema lub czterema korpusami. W wyborze odkładnic możemy dobrać również odkładnice ażurowe. Koło kopiujące może być w nich także metalowe. Pługi ważą względem modelu od dziewięćset pięćdziesięciu kilogramów do tony dwieście. Czubki dłut są odwracalne, więc podczas eksploatacji spadają koszty wydatków. Lemiesze wykonane są z hartowanej stali. Firma ROLMECH zachęca do zapoznania się z naszymi ofertami z gamy maszyn, jakie sprzedajemy, oraz do oglądania innych naszych materiałów na YouTube. Zainteresowanych zapraszamy do kontaktu z handlowcami. Pozdrawiamy bardzo serdecznie.